Witam Cię na kolejnej lekcji o końcówkach szachowych. Płynnie przechodzimy do tak zwanych pionkówek, czyli końcówek pionowych. Bardzo obszerny temat, któremu zamierzam poświęcić troszeczkę czasu. Często jest tak, że uda nam się zdobyć tego piona, przechodzimy do końcówki z pionkiem więcej i mamy problem z realizacją. No bo na czym polega realizacja takiego piona więcej? Oczywiście polega na tym, aby doprowadzić piona do pola przemiany, zamienić w hetmana i takim zestawem jak król i hetman na gołego króla zamatować po prostu. To jest łatwe, to już umiesz. Jak to zrobić? No tutaj warto poruszyć dwa terminy. Termin opozycji i termin szkodliwego tempa. Zwróćmy uwagę na fakt, że króle są naprzeciwko siebie. Mamy do czynienia z tak zwaną opozycją. W opozycji traci ten, który jest na ruchu. Jeżeli czarny byłby teraz na posunięciu, to musiałby zrobić ruch królem, a nie chce. On chciałby stać na tym polu E osiem, tym polu przemiany, tam gdzie chcemy dorobić pionka do końca świata i nawet dzień dłużej, ale niestety. Załóżmy, że jest na ruchu, więc musiałby zrobić posunięcie. W tym wypadku po ruchu król D osiem albo król F osiem, tak naprawdę są jedyne opcje. Król D osiem robi nam miejsce. Możemy się przedrzeć, jak ja to mówię, na F siedem, kontrolujemy pole przemiany i doprowadzamy piona. Po ruchu król F osiem przedzieramy się przez D siedem, kontrolujemy pole przemiany i doprowadzamy piona. Po czerwonym dywanie leci. No dobra, tylko że akurat tutaj trik polega na tym, że jesteśmy my na ruchu jako białe. Króle w opozycji i my na ruchu. Jeżeli my mamy ruch królem, to niedobrze. Zazwyczaj chcemy sprowokować sytuację, kiedy on musi się ruszyć tym królem niekorzystnie, czyli zafundować mu tak zwane szkodliwe tempo. Ale tutaj mamy ekstrasa w postaci pchnięcia pionka. Co za tym idzie? Znowu czarny będzie na posunięciu. Dokładnie, to jest to, o czym mówiłem. Przedzieramy się, doprowadzamy pionka. Tu raz zamatuję, żeby wam przypomnieć mniej więcej, jak to się, jak to się robi. O, dobrowolnie widzę mi schodzi, więc jak pomaga, to super. Wciągam króla, to już umiecie, ale taka przypominajka. Szaszek sprzed króla, bezpieczne odejście i macik. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj sytuacja jest już nieco inna, bo nie mamy ekstrasa. Ale możemy wymusić taką sytuację, że król zagra przed nas, pchniemy pionka i teraz pchamy pionka, znowu odbieramy mu możliwość e, przedarcia się po linii D, więc prawdopodobnie będzie zmuszony pójść na B siedem. Wojna temp, proszę Państwa, wojna temp. Bardzo ważny ruch, żeby trzymać pole przemiany i bęc. Dobrze. Idziemy dalej, mam nadzieję, że to jest jasne. Teraz tak, musimy tak sprowokować sytuację, żeby wejść przed jego króla i wymusić na nim szkodliwe tempo. Chociaż zawsze będziemy mieć ekstrasa w postaci jakiegoś ruchu pionkiem, co da nam ekstra tempo. Co jest dosyć istotne tutaj, to to, że nie pchamy pionka od razu. Dużo osób ma wolniaka i ładuje tego pionka od razu do przodu. Nie jest dobre. Król musi odśnieżać. Akurat tu był myślnik, bo chciałem od razu grać tutaj. I teraz dla przykładu zagram tu, pęc, nie mam ruchu piątem, pionkiem, nie mam ekstrasa, muszę ruszyć królem, on ma remis. Udowodnić wam? Patrzcie.
Nie ma opcji wygrania tego. On będzie cały czas łapał opozycję z pionkiem. Co za tym idzie, jak on złapie z pionkiem, to ja nie złapię z nim. To jest dosyć logiczne. I teraz już zajmuję pole przemiany i tak, odejdę, stracę pionka, zagram tu, będzie pat. Widzicie? Ciężkie zadanie. No właśnie, tam akurat my skliknąłem. Gramy tutaj. Bum. I on gra przed nas. Wydawałoby się, że jest lipa. Złapał opozycję, ale nie musimy ruszać królem. Mamy ekstrasa. A, przedzieram się. Idę dalej. Przedzieram się. Mam ekstrasy, więc mogę sobie pozwolić na kilka ruchów. Benz zajmie pole przemiany, ale teraz ja mam tempo. Wymuszam szkodliwy ruch na nim. Benz, check, boom i dorabiam. No to bardzo łatwo zremisować. Bardzo łatwo zremisować wygraną pionkówkę. No dobra, idziemy królem, zajmujemy pole przed nim, czyli wymuszamy na nim szkodliwy ruch, opozycją przedarcie, bęk, przedarcie. Idziemy pionkiem, bo mamy ekstrasy. Teraz tak, policzmy. Ja tu, on tu, ja tu. Dobra, jest fajnie. No, zszedł nam od razu, więc łapiemy pole przemiany i, i dobranoc. Oczywiście w momencie, kiedy stanąłby tutaj, no to miałbym ruch pioneczkiem. Z tego co pamiętam, o ile dobrze mówię, żeby nie być gołosłowny. E, tak, poszedł nam tutaj. Bo mógł wracać tutaj, wtedy pędz, nie ruch pionkiem, tylko po prostu wchodzę w opozycję, wymuszam na nim szkodliwe tempo. Mam nadzieję, że to jest dosyć logiczne. Dorabiamy. Dziękuję. Pozycja ostatnia. Tutaj ruch królem. I teraz gramy, proszę Państwa, tutaj. Nie może zagrać nam w opozycję poziomą i nie może zagrać w opozycję tutaj. Więc w tym momencie zagra tak i wtedy łapiemy opozycję. To trzeba wszystko sobie ustalić, policzyć. Dobra, e, gram tutaj. I teraz tak, zagram tutaj, to będzie remis. Łapię pole przemiany po prostu. Idę. Bardzo łatwo to zdupcyć, wierzcie lub nie. No i wiadomo, wygrana. Więc termin opozycji szkodliwego tempa w końcówkach pionowych jest kluczem. Kluczem do wygrywania, ale także do remisowania. Jeżeli rywal pogra źle, na przykład za szybko zapuszuje pionka wolnego, złapiemy opozycję z pionkiem jego, no to w takim razie on nie będzie, nie będzie mógł wejść w opozycję z nami. Zaraz zresztą te przykłady Wam pokażę, e, jeśli chodzi o remisowanie. Zobaczcie. Teraz gramy białymi. Rywal ma pionka więcej, chce oczywiście dorobić hetmana na E jeden, tylko my jesteśmy na ruchu. Szkodliwe tempo. Opozycja z pionkiem, co za tym idzie, on nie może z nami złapać opozycji. No to opozycja z królem. Pozycja z królem. Pozycja z pionkiem, skoro nie możemy z nim. Podejdę do pionka, opozycja z pionkiem, opozycja z królem. Wchodzę do pionka, no i remis. Tak samo tutaj. Opozycja.
Cyk. Opozycja z pionkiem. Cyk. Opozycja z pionkiem. Opozycja z królem. Opozycja z pionkiem. Opozycja z królem. No i niestety nie ma opcji. Jak on będzie ładował tego pionka do spodu, no to finalnie zajmiemy pole przemiany i albo straci pionka i będzie remis, albo po prostu zapatuje, tak? Ok. Tutaj mamy przykład bandowego pionka. Co za tym idzie? Jeżeli nasz król jest w stanie kontrolować pole przemiany, czy to właśnie na A jeden, czy na H jeden, wtedy oczywiście nie ma opcji wygrania tego stroną atakującą, bo ja sobie mogę chodzić do spodu tutaj. Jeżeli on zapuszuje pionka, to będzie albo strata pionka, albo finalnie będzie pat, tak jak właśnie na przykładzie. Opozycja z królem, opozycja z pionem, opozycja z królem, opozycja z pionem, opozycja z królem, opozycja, no mogę podejść do pionka. Tak? Tu znowu to samo. Czyli jak widzicie, ważne jest to, kto łapie opozycję i kto musi wykonać to szkodliwe tempo. Ten szkodliwy dla siebie ruch. Opozycja z pionkiem, jestem bezpieczny. Opozycja z królem, z pionkiem, z królem, z pionkiem, z królem, z pionkiem, z królem, z pionkiem, z królem, z królem, z pionkiem. Dziękuję. Niby proste, niby banalne, ale jednak nie takie oczywiste, jakby się mogło wydawać, więc mam, mm, mam nadzieję, że już mniej więcej wiesz, czym jest termin opozycji, kto w opozycji zyskuje, kto w opozycji traci, na czym polega szkodliwe tempo i jak mniej więcej starać się realizować końcówki z pionem więcej i jak starać się bronić, jeżeli rywal pogra niedokładnie w takiej sytuacji chociażby jak ta. Witam serdecznie, kolejna lekcja, jeśli chodzi o pionkówki, czyli końcówki pionowe. Staramy się zaimplementować to, czego nauczyliśmy się na poprzednich zajęciach, tylko na nieco bardziej złożonych przykładach. Pozwólcie, że wezmę full screen. Białe na posunięciu. Obaj mamy po dwa pionki, natomiast my jesteśmy na ruchu i to my fundujemy rywalowi szkodliwe tempo. Król D cztery. Jest to pozycja. Ruchy pionem są niedozwolone, co za tym idzie, trzeba ruszyć królem. Czarny prawdopodobnie chce bronić na D pięć, więc zagra albo król C sześć, albo król E sześć. Po król E sześć zbić oczywiście nie możemy, ale możemy się przedrzeć. Co za tym idzie, jeżeli pójdziemy królem na C pięć, ten pionek spada. Po odejściu wolny pion leci. Zanim on tutaj tak naprawdę podejdzie sobie do tego pionka i go skasuje, żeby zrobić sobie wolniaka, to już dawno będziemy mieć hetmana. No dobra, to bardziej logiczne wydawałoby się jest król C sześć. Jasne, tylko że wtedy przedzieramy się przez E pięć. Co prawda nie wchodzimy w opozycję, ale fundujemy mu szkodliwe tempo. Co za tym idzie? No nie może bronić tego pionka, więc co zagra? Prawdopodobnie król B sześć. Straci tu. Mało tego, zaraz straci kolejnego pionka. Nie może podejść tutaj, więc musi grać jakieś takie ruchy typu króla sześć. Wchodzimy w opozycję poziomu. Ha, zwróćcie uwagę na to, że król nie jest w stanie utrzymać się blisko pionka, więc po ruchu króla siedem po prostu bęc. W każdym innym wydaniu czarny po prostu też przegrywa. Jesteśmy z dwoma wolnymi pionami połączonymi, co jest też bardzo, bardzo ważne, istotne. Więcej i jest po prostu easy win. Nie za każdym razem Byliśmy w stanie zagrać w tak zwaną opozycję. Natomiast za każdym razem byliśmy w stanie zafundować mu szkodliwe tempa. On tańczył tak, jak mu graliśmy. Totalnie. Dobrze. Pozycja numer dwa. Tutaj bronimy się białymi. Jesteśmy na ruchu. I ogólnie rzecz biorąc, wydawałoby się, że możemy grać do przodu, zatrzymywać tego pionka. Tylko że miejcie na uwadze fakt, że kto jest w opozycji i jest na ruchu, czyli musi wykonać ruch królem, ma lipę. Dla przykładu, gramy sobie król F dwa, bęc. Wchodzi nam w opozycję, musimy ruszyć królem. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Po ruchu król G dwa, bęc, gdzieś tam go po prostu puścimy, przedrze się. Więc taki ruch jak król F dwa niestety przegrywa. No to ktoś powie król G dwa. Ta sama sytuacja. Ta sama sytuacja. Król się przedziera. W każdym wydaniu król się po prostu przedziera i pionek dochodzi. Niestety, dlatego też, co należy zagrać, skoro nie F dwa i nie G dwa? Może H dwa? Też niekoniecznie. Dlaczego? Już wam tłumaczę. Król rusza. Nie jesteśmy w stanie wejść mu w opozycję. No jesteśmy w stanie zagrać król G dwa, tylko że on wtedy łapie opozycję i znowu gdzieś się przedziera. Ajajaj, no to co tu grać, skoro nie F dwa, nie G dwa, nie H dwa? Remisującym posunięciem, remisującą kontynuacją jest król F jeden. Dlaczego? No bo jeżeli on chce teraz progresować, to pchnie albo pionka, albo króla. Co za tym idzie? Pchnie pionka, opozycja z pionkiem. Pchnie króla, opozycja z królem. No kurczę, jest to proste. Pozycja z pionkiem. Nie do zrealizowania temat. Totalnie nie do zrealizowania temat. Powiedzmy sobie szczerze. Tak? Tak samo będzie w sytuacji, kiedy po król F jeden pchnie króla. Wtedy łapiemy opozycję z pionkiem, to za tym idzie, zabieramy mu to pole. Znacie te, te historie. Więc taki cichy ruch jak król F jeden, taki waiting move, czekamy. No, ciekawostka. Myślę, że to otwiera troszeczkę oczy. Dobra, tu jest tricky pozycja. Gramy oczywiście w opozycję, nie idziemy tutaj, tylko gramy w opozycję najpierw. Wymuszamy szkodliwy ruch na nim, on nie ma ruchu pionkiem, zwróćcie uwagę na to. E, no i co, król G sześć. Idziemy sobie, ale to my jesteśmy do, na dominującej pozycji, bo my wchodzimy w opozycję. Król D sześć bęc, król C sześć bęc, nie jest w stanie bronić pionka. Ale jest w stanie zagrać podchwytliwy ruch B trzy. Uwaga, czym to zbić? Jedno bicie remisuje, drugie bicie wygrywa. Króle są w opozycji, więc chcemy ruszać królem czy nie? Nie. Chcemy, żeby jego król się ruszył. Co za tym idzie, bicie pionkiem daje nam wygraną. Bicie królem niestety powoduje sytuację, że on nam wchodzi w opozycję i nawet tam po szaszku on po prostu jest cały czas w stanie łapać opozycję na przemian. Czy to z pionkiem, czy to z naszym królem. Nie jesteśmy w stanie tego wygrać. Bardzo ważny moment, trzeba zbić pionkiem, żeby wymusić na nim szkodliwe tempo. Ależ te szachy są logiczne.
Przecież my implementujemy cały czas tak naprawdę to, co było pokazane w, w pierwszym przykładzie. No i tutaj tak naprawdę powolutku wytępujemy, przedrzemy się, wytępujemy, puszniemy pionka, jest w opozycji, ale to my wymuszamy na nim szkodliwe tempo, król C siedem, B pięć i finalnie jesteśmy w stanie, jesteśmy w stanie po prostu doprowadzić to do, do wygranej. I hetman. No. Ostatnia pozycja z tej serii pionkówek. Zwróćmy uwagę na to, że mamy po dwa pionki zablokowane, więc królami pchamy się do centrum czym prędzej. Oczywiście pozycja po króle cztery jest następująca, że on jest, znaczy sytuacja inaczej jest taka, że jego król musi zrobić ruch. Załóżmy, że król gra w tym momencie D sześć. Każdy z nas chciałby się już przedrzeć na F pięć i iść po pionka, tylko to tak naprawdę zgadza się w tempach dla obu stron. I zwróćcie uwagę na to, że obie strony doprowadzają tutaj jeden po drugim. Ważne jest to dla czarnych, że my dorabiamy bez szacha. Ani nie kontrolując pola przemiany, ani nie atakując króla, co za tym idzie hetman na H jeden i to jest remis przy dobrej grze. Więc król F pięć jest za szybkie. Co dalej? Opozycja, panie dzieju, król D cztery. Wymuszamy szkodliwe tempo. A, i jak tu, to tu i już jesteśmy szybsi, bo zanim on tam podejdzie, to jest masa temp. Okej. Więc po król E sześć, król C pięć i proszę bardzo, bęc, bęc, bęc. I niestety, zobaczcie, co się tutaj dzieje. Dochodzimy pierwsi. Oczywiście on jest niebezpieczny, bo, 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 bo ma zaawansowanego pionka, ale my po tam serii kilku szaszków zbliżamy się tym hetmanem. Finalnie będziemy w stanie po prostu tego pionka wygrać i zamatować. No, ciekawa sprawa. E, oczywiście po król D cztery, czyli wyjście w opozycję, które już się tak nie narzucało, bo już chcielibyśmy iść po pionka, ale warto to wszystko będzie doliczyć. E, jest druga opcja, król C sześć. Tylko że problem u niego jest taki, że my w tym momencie możemy zagrać sobie król E pięć. I zobaczcie, on nie ma dobrych ruchów. My idziemy oczywiście po tego pionka, odchodzimy i puszujemy. On musi zagrać jakiś, jakiś po prostu szkodliwy dla siebie ruch z, z uwagi na, na tempa. Tak? Zobaczcie, on dopiero zbił, a my już pchamy. I dorobiliśmy. Nie ma pchnięcia. Wszystko się zgodziło w tempach, ale pod warunkiem, że zagraliśmy w opozycję. I to w tym nawet najmniej oczekiwanym momencie. Nie teraz po pionka, tylko znowu w opozycję. Chodzi o to, że on jest na szkodliwym. Znaczy on ma teraz ruch, którego zrobić nie chce. No to chyba najlepiej obrazuje E, obrazuje termin tego szkodliwego tempa. Wiem, powtarzam się, dużo, dużo, dużo razy używam tego terminu, ale to jest mega ważne, to jest właściwie najważniejsze, żebyście to wyciągnęli z tej, z tej lekcji, ten wniosek przede wszystkim. Kontynuujemy serię pod tytułem Końcówki pionowe. Kolejna interesująca pozycja na szachownicy. Mamy tutaj trzy na trzy. Króle są z dala od całej akcji, natomiast czarnemu jest bliżej do tej awantury, więc jeżeli damy czas czarnym, czarny podejdzie, skasuje nam koleżków i wygrana czarnych będzie kwestią czasu, więc na aktywność naszego króla akurat tutaj liczyć nie można. Tutaj trzeba zastosować ciekawy motyw. Motyw szukania przełomu pionowego, poświęcenia, a co za tym idzie, zagrania na odciągnięcie. Jeżeli widzieliście kiedykolwiek tę pozycję i ją przetrenowaliście, to znalezienie tego to jest kilka sekund. Natomiast wymyślenie tego grając na głowę przy desce, no to powodzenia. Ogólnie rzecz biorąc, tutaj chodzi o to, że musimy zagrać G sześć i grozić biciem na F siedem albo na H siedem i dorobieniem po prostu. Więc czarny musi zareagować, musi zbić z F lub z H. Nie ma to znaczenia, czym zbije. Załóżmy, że zbije z H. I co teraz? Nie bijemy oczywiście, nie odbijamy tego pionka, tylko w tym momencie gramy na odciągnięcie, gramy F sześć. F sześć grożąc biciem i dorobieniem. A po zbiciu idziemy na mijankę. I niestety jesteśmy szybsi. I tak naprawdę wygranie tego to nie jest, to nie jest nawet kwestia techniki, słuchajcie. To jest kwestia czasu. Oczywiście może zbić z drugiej mani, a na przykład z F. Co wtedy? Wtedy H sześć. Grozimy zbiciem. A tak naprawdę chcemy odciągnąć wariata od obrony nad polem F sześć. Więc jeśli bicie tu, to tu. Natomiast jeśli bicie tu, no to na mijankę. I znowu za wolny jest czarny. To działa tylko ze względu na to, że stoimy wyżej, a król jest z dala od całej awantury. Więc te dwa warunki muszą być spełnione, ale warto znać ten motyw, warto znać ten myk. Mi się zdarzyło w partii kiedyś mieć tego typu pozycję i zagrać właśnie G sześć. G sześć i granie na mijankę, na odciągnięcie po prostu. Bum. Natomiast jeśli zbije z F, to tiu. No właśnie, warto znać ten motyw. Warto znać ten motyw, warto to sobie gdzieś tam zapamiętać, zmemoryzować, po prostu przeklikać, jak to niektórzy mówią. Nie działają ruchy typu F sześć. Zabicie bęc, król podchodzi, dziękuję. Tak samo H sześć, bęc, bęc, król podchodzi, przegrana jest, przegrana jest e, absolutna. Więc no, to, to nie wyjdzie. G sześć, bęc, poświęcamy i na mianeczkę. W sensie na odciągnięcie w tym wypadku. Zawsze z drugiej strony. Jeśli zbiją z H, czyli z prawej, gramy na odciągnięcie z lewej. Jeżeli zbiją z lewej, czyli z F, gramy na odciągnięcie z prawej. Tak? Ma to sens? Więc najważniejsze są idee. Zapamiętanie idei pozwoli nam odnaleźć się w takiej pozycji, nawet jeśli ona będzie z drugiej strony szachownicy. Albo odwrotnymi kolorami, nieważne.
Jeśli już o pionkówkach mowa, to nie sposób nie wspomnieć o słynnej kompozycji Retiego. Jest to, moi drodzy, pozycja, która no, burzy troszeczkę porządeczek, jak się jej przyjrzymy. Zwróćcie uwagę na to, że białe idą w tę stronę, czarne w tę. Czyli biały król nie ma szans dogonić pionka. Król czarnych pionka złapie bez problemu. Po każdym ruchu typu C siedem król podchodzi i jest bicie. Więc jakim werdyktem przy najlepszej grze po obu stronach, optymalnej grze, powinna skończyć się ta partia? Pytanie do Was. Jeżeli mówicie wygrana czarnych, no to mylicie się. Jeżeli mówicie wygrana białych, też się mylicie. To jest pozycja remisowa. Jakim cudem? Już pokazuję. Król G siedem. Białe na posunięciu, więc grają król G siedem. Zbliżają się jednocześnie do obu pionów tak naprawdę. I zwróćmy uwagę na to, że jeżeli pójdzie H cztery, no to w tym momencie mamy podejście królem na F sześć. Znowu król się jeszcze nie opowiada, za którym pionkiem startuje, natomiast zbliża się do dwóch jednocześnie. No to załóżmy H trzy. No dobrze, no to jak ty H trzy, ja wiem, że nie zdążę, to ja podchodzę do swojego pionka. Jeżeli ty chcesz w tym momencie pchać dalej i grasz sobie H dwa, to zwróćcie uwagę na to, że mamy C siedem. Grozimy dorobieniem z szachem, więc jeżeli tutaj hetman, to tutaj hetman. Jest tempo. Ok, król B siedem będzie łapał pionka, my nie zdążymy? No tak, tylko że my zagramy sobie teraz król D siedem. Dorobienie z szachem. E, okazuje się, że jest totalny remis. Król odchodzi, wydaje się, że to jakieś tam siatki matowe, ale bez problemu czarny tutaj będzie mógł starać się wymienić hetmany i pozycja będzie, będzie remisowa. No to pchanie pionka tak naprawdę nic nie daje. Król G siedem. No dobrze, no to załóżmy, że chcemy wygrać pionka. Podchodzimy na B sześć. No to król F sześć. Anyway. Jeśli zbiją, podejdziemy, łapiemy pionka. No to teraz H cztery. No to król E pięć. Król rozciąga się po całej szachownicy, tak naprawdę nie opowiadając się jeszcze, w którą stronę idzie. On czeka na wybór czarnych. Czarny H trzy? No to w tym momencie król D sześć. Proszę Państwa, jeśli H dwa, no to dorabiamy. Tak samo, on dorabia, my dorabiamy. I to jest pozycja remisowa. Jeśli król będzie chciał pionka zatrzymać, no to król D siedem i znowu jest powtórka z rozrywki. Coś nieprawdopodobnego. Biały jest na czas. Biały jest na czas. Całą tutaj szachownicę kontroluje, idąc diagonalą. Nie ma opcji przy dobrej grze białego wygrać tego czarnymi. Oczywiście tylko dlatego, że biały jest w tym momencie na posunięciu. Więc ani podejście po król G siedem do pionka, ani puszowanie wolnego pionka, który jest mega szybki, nie zapewnia wygranej. Kompozycja Retiego. No powiem szczerze, jak pierwszy raz to zobaczyłem, to nie wierzyłem. Jak przejrzałem te różne wariacje, no to dopiero zdałem sobie sprawę, jak genialne to jest. To ciężko będzie zaimplementować w partiach, bo tutaj się muszą zgadzać konkrety i tempa, ale to może nam uświadomić, że nie każdą pionkówkę na pierwszy rzut oka przegraną, no bo grając szachy szybkie, gdzieś tam w turnieju czy, czy, czy przy desce, moglibyśmy uznać, nie no, on złapie, ja nie zdążę, dobra, poddaję. Okazuje się, że król G siedem i można walczyć o remis śmiało. Ciekawostka.
Kolejna pozycja szkoleniowa. Mamy pionka mniej białymi, ale aktywniejszego króla. Jesteśmy na posunięciu. Pytanie jest kluczowe. Czy to jest wygrana? Czy może pozostaje nam tylko walka o remis? A może jest wór białymi? Jaka jest odpowiedź? No, odpowiedź jest następująca. Przy dobrej, optymalnej grze jesteśmy w stanie wycisnąć tutaj remis, chociaż nie jest to łatwe. Dlaczego nie jest łatwe? No bo bardzo naturalny ruch. Król G trzy. Mam aktywniejszego króla, więc próbujemy podejść na H pięć. Nie jest dobrą drogą, bo wchodzi H pięć. I jesteśmy tutaj ograniczeni totalnie. Ktoś powie H cztery. Tak, tylko że wtedy oczywiście G cztery. I wydaje się, że jeżeli będziemy chcieli wygrać pionka H pięć, to prawdopodobnie ruszy pion z G, który jest zaraz już pioneczkiem zaawansowanym. Hetman po prostu pojawi się szybko na desce i marzenia o wygranej <clears throat> poszły do lasu. Dlatego też, jak widzicie, podejście na G trzy, H pięć. No to co? Tam prawdopodobnie możemy uznać, że poczekamy na spokojnie. No to król się wtedy przedziera i może nam się robić tutaj ciasno. Mam na myśli fakt, że musimy odejść od pionka i po prostu pada, dwa wolniaki lecą. Czyli jak widać, jak widać, idea grania król G trzy będzie ukarana ruchem H pięć. H cztery nie działa, bo wchodzi G cztery. Tutaj musimy pomyśleć o tym w kontekście bandowego pionka. Załóżmy, że rywal zostaje z bandowym pionkiem, ale my okupujemy pole przemiany. Czy to jest do wygrania ze strony czarnych wtedy? No już o tym wspominałem, że nie. Bandowe pionki niestety mają tendencje remisowe w końcówkach. Więc musimy tak tutaj pomanewrować, żeby rywal został z pionkiem więcej, ale żeby to był pionek bandowy. Jak to zrobić? Ofiarując pionka z H. Jeżeli to zostanie zbite, wystarczy taki ruch bęc. Tak naprawdę jesteśmy nawet w stanie wygrać pionka H sześć, remis jest od, od ręki. Tylko że problem polega na tym, że po H cztery on może nie zbijać, tylko on może w tym momencie chociażby i zapchać. No dobra, a jak podejdziemy, no to on zagra H pięć. I znowu jest ta sama sytuacja. Po prostu ruszy pionek z G, więc to nas nie, nie urządza. Dlatego też po ofiarowaniu pionka, jeżeli nie zbije, to nie powinien, bo to od razu nam daje remis, tylko zapcha, to nie gramy jeszcze król G trzy, bo będzie H pięć. Skoro H pięć jest groźne, bo te pionki będą połączone w parze, to w tym momencie gramy H pięć sami. Teraz pchamy pionka, żeby zabrać mu możliwość H pięć i zgrania pionków razem. Co za tym idzie? Wygramy pionka, który jest na G, ale oddamy pionka, który jest na H. Co za tym idzie? On zostanie z tym wolniakiem bandowym. Dopięliśmy swego. To, co chcieliśmy, nastąpiło. Zobaczcie. Strzał, strzał. My się oczywiście nie przedrzemy, więc prawdopodobnie będziemy zmuszeni oddać tego pionka. Niemniej jednak to jest już pozycja. To jest typowa pozycja remisowa, tak? On tam będzie tego pionka sobie pchał. To nie ma akurat żadnego znaczenia, ze względu na to, że my zajmujemy pole przemiany i tutaj będzie groził pat.
Po tym ruchu. A jak odejdzie królem, to po prostu zbijemy. Czyli ideą tutaj było oddanie pionka i po prostu skasowanie tych, jeżeli, jeżeli, jeżeli by wybił. Natomiast po H cztery i G cztery bardzo ważny ruch H pięć. To też może... Mm, to na pewno nie jest ruch intuicyjny. Pierwsze, co byśmy grali tutaj, tylko że to niestety przegrywa, no bo tutaj jest zawsze wolniak. A zanim my skasujemy, odejdziemy, pchniemy, to już dawno hetman jest na szachownicy. Więc bardzo ważny ruch H pięć, aby nie mógł zgrać pionów razem. No i też idea zostawiania rywala z wolnym, ale bandowym pionkiem, co często daje nam rezultat remisowy. Wiedząc to, już jesteś bogatszy o pewną wiedzę w końcówkach pionowych. Kolejna, złożona tym razem już pozycja w grze końcowej, tak zwanej pionkówce. Tutaj trzeba będzie przyjrzeć się dokładnie temu, co dzieje się na szachownicy. Mamy dwie parki pionów połączonych, czyli dwie wyspy pionowe. Rywal wysp pionowych ma trzy. Tutaj ma wyblokowanego pionka jeden na dwa i tutaj ma gościa jednego na dwa. Czyli tymi się w ogóle nie martwimy, ale tutaj, uwaga, ma połączoną parę wolnych pionów, która bywa szalenie niebezpieczna. Natomiast póki co jeszcze król dobrze stoi, więc one nie są aż tak groźne, jakby się mogło wydawać. Teraz tak, w takich końcówkach przede wszystkim szukamy wolnych pionów, bądź też potencjalnych wolnych pionów, czyli to jest wolniak, to już wiemy, i to jest potencjalny wolniak, no bo tutaj po wymianie będziemy mogli pionka G uznać za wolnego. I teraz tak, myślimy o tym w kontekście właśnie przełomów pionowych. Gdzie się przełamać, żeby ten wolniak, wolniak nam się pojawił. Normalnie można by było uznać, że zagramy sobie H cztery, G cztery, sprowokujemy wymianę, pionka tam będziemy puszować, odciągniemy mu króla na to skrzydło i po prostu tym wolniaczkiem z G dojdziemy. No to sprawdźmy, czy to działa. Idziemy, on tu, my idziemy, on tu, my idziemy, on bije, H cztery, chcemy załóżmy G cztery, no niestety H pięć zafiksuje nas. Więc G cztery, bęc, idziemy, tak, tylko że szach i niestety on już sobie idzie. No i to jest problem, bo król nie jest w stanie złapać takich pionków. Moglibyśmy uznać, że idziemy, zaraz będziemy dorabiać, z tym, że on też. Lipa. No dobra, no to w tym momencie zagramy sobie królem, zamiast od razu puszować. Tak, tylko idzie D trzy. Niestety, pionki dochodzą. Jak tutaj, to tu. Jak tu, żeby łapać, to idzie D dwa i on po prostu dorabia. Dorabia przed nami, nie zdążymy. Hetman jest za szybki. Więc jak widzicie, ten plan nie do końca działa. W, w założeniu jest dobry, ale wykonanie było złe. Dlaczego? Bo odciąganie króla będzie bardzo dobre i tutaj szukanie, szukanie wolniaka. Natomiast nie przez ruch H cztery.
Bo po ruchu H cztery w konfiguracji tej, kiedy gram od razu, bądź też kiedy odciągniemy najpierw mu króla, nie jest dobre, bo on zagra H pięć, wstawi nam klina. Więc tutaj istotnym ruchem jest G cztery, żeby zafiksować pole H pięć i wtedy H cztery i G pięć. Idea odciągnięcia cały czas obowiązuje, zobaczcie. Król załóżmy do centrum, wpchamy, idziemy tamtym odciągaczem i teraz H cztery. Niech on sobie to bije, bęc! No, raczej trzeba zbić, bo tutaj zaraz będzie hetman, bicie, bicie. I teraz tak, bardzo przydatna reguła kwadratu. Jeżeli chcemy zobaczyć, czy król zdąży złapać pionka, to tworzymy kwadracik. Jeżeli król jest poza kwadratem, jesteśmy na posunięciu, nie zdąży. Jeżeli jest w kwadracie, zdąży. Mam nadzieję, że to jest dla Was jasne. To jest bardzo przydatna umiejętność, szczególnie na niedoczasach, kiedy chcemy sprawdzić, czy on ma szansę dojść. I okazuje się, że król C pięć będzie próbował tam nas tutaj poszaszkować i doprowadzić pionki, ale G sześć jest zbyt szybkie. Król C cztery, G siedem, E trzy z szachem, król, e, przepraszam, E trzy z szachem, tak, król E dwa, D trzy z szachem, możemy sobie zbić bez problemu, to jest za wolne, po prostu dorabiamy, on D dwa, no i już mamy tutaj serię szachów, będzie po temacie. Dlatego też bardzo ważne tutaj było to, żeby widzieć potencjalnego wolniaka i zagrać w dobrej redakcji poprzez G cztery, żeby zafiksować H pięć, bo H cztery niestety prowadzi do H pięć z jego strony, jest to za wolne. Więc idea odciągnięcia króla jest super, to jest taki wabik, taki decoy, tylko trzeba jeszcze wiedzieć to, że tutaj będziemy wytwarzać wolniaka, ale najpierw grając G cztery. I to jest clue w tej pozycji. Bez ruchu G cztery niestety, niestety lipa.